Pompa ciepła typu powietrze-woda to najlepsze i najbardziej ekonomiczne źródło ogrzewania budynku na dzień dzisiejszy. Dzieje się tak w przypadku osiemdziesięciu procent sytuacji. Powiem dziś o tych osiemdziesięciu dobrych przypadkach i dwudziestu, gdzie pompa nie może być zastosowana. Surfując po internecie można bardzo łatwo stwierdzić, iż opinia o powietrznych pompach ciepła jest co najmniej średnia. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że co drugi klient, który wypisuje swoje doświadczenia na temat użytkowania tego urządzenia, jest niezadowolony. Czemu tak się dzieje? Czy faktycznie te pompy ciepła są takie złe? Wydaje mi się, że tak jak wszędzie diabeł tkwi w szczegółach i tak naprawdę należałoby przyjrzeć się kilku kwestiom, aby móc ocenić, czy pompa będzie dla Ciebie dobrym wyborem, czy złym. Pompa pompie nierówna. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na jakość i producenta. Każde urządzenie, tak jak Wasz telewizor, samochód, może być to urządzenie z wyższej półki, z niższej półki. Jak chodzi o rzeczy, które są w takim obiegu już znane od wielu lat, łatwo sobie wyrobić opinię. Natomiast powietrzne pompy ciepła są nowością na polskim rynku, dlatego jest wiele firm, które na dzień dzisiejszy sprzedaje pompy o bardzo, bardzo słabej jakości pod markami polskimi, niemieckimi, szwedzkimi, mówiąc, że są to pompy topowe. Podają wykresy wydajności tych urządzeń, jakoby były one super sprawne. Natomiast owe wykresy pochodzą znowuż z chińskiej fabryki, gdzie nie obowiązywały ich te same zasady normo-, normowania, badania sprzętu, jak tutaj na miejscu w Europie czy w Stanach. Zalew azjatyckich tanich pomp ciepła został wykryty kilka miesięcy temu w Niemczech. Tamto właśnie ich urząd nadzoru postanowił, iż każde urządzenie montowane na tamtym rynku musi mieć certyfikat sprawności wydajności potwierdzony poprzez niemieckie laboratorium badawcze. Co ciekawe, w Polsce również bardzo szybko nasi sprzedawcy, producenci połapali się w tym temacie i już od pierwszego kwietnia wchodzi wymóg, że każda pompa ciepła sprzedawana na polskim rynku będzie musiała być certyfikowana przez prawdziwe, legitne laboratorium tutaj w Europie.
I wówczas będziemy mogli porównywać dobre pompy do złych pomp, ponieważ na ten moment wszystkie wyglądają na papierze fantastycznie, a w rzeczywistości jedne pompy faktycznie robią to, co mają w katalogu, a drugie są to po prostu ładnie zabudowane grzałki elektryczne. Jak więc typowy Kowalski może połapać się, która pompa jest dobra, a która nie jest dobra? Na ten moment odpowiedź jest, e, odpowiedzi brak, ponieważ e, tylko insiderzy, tylko instalatorzy, którzy montują tego dużo, którzy rozbierają te urządzenia, są w stanie powiedzieć, jakie to jest urządzenie. Jeśli wejdziemy na fora internetowe, facebookowe, tam jest multum informacji, większość z nich nieprawdziwych. Ludzie, czytając wszystkie opinie, spędzając godziny przed ekranem, nie są w stanie pojąć, gdzie jest góra, gdzie jest dół, co jest prawda, co jest fałsz. Dlatego tylko doświadczony instalator, w którego interesie nie jest wciśnięcie pompy na siłę klientowi, jest w stanie wytłumaczyć mu, na czym polega różnica pomiędzy pompą, która będzie bardzo oszczędna, cicha, sprawna i będzie produkowała dużo ciepła, a co taką pompą właśnie nie jest. Osobiście, zanim zainstaluję jakąś pompę mojemu klientowi, mam ją przynajmniej jeden sezon grzewczy u siebie w domu lub na firmie. W tym momencie mam przetestowanych dwanaście urządzeń typu powietrze-woda i mogę bardzo dokładnie powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy właśnie pompą dobrą, pompą średnią i pompą bardzo dobrą. Ja i w mojej firmie uparłem się co do kilku marek, których trzymam się od wielu lat. Te pompy montujemy klientom, te pompy gwarantujemy, te pompy dają mi spokojny sen przede wszystkim jako instalatorowi, bo to jest podstawa. Nie sztuką jest zamontować, zapomnieć i później nie odbierać telefonu. My mamy zamontowanych ponad tysiąc pomp ciepła i jak przychodzą mrozy, mój telefon nie dzwoni. My nie mamy serwisów, my nie mamy awarii. Oczywiście zdarzają się głupotki, drobne rzeczy, które wychodzą w kontekście tego, że klient nie przeczytał instrukcji obsługi albo czegoś zapomniał ze szkolenia, natomiast nie miewamy poważnych awarii. Oprócz jakości urządzenia, drugim równie ważnym czynnikiem, jak chodzi o to, czy pompa będzie dobrze nam służyć, czy nie, jest jej dobór. I przy tej okazji bardzo często pojawia się pytanie od klienta: panie, a ile ta pompa kilowatogodzin weźmie w, no, w moim domu?
Odpowiedź jest trywialna. Weźmie tyle, ile dom będzie potrzebował. Pompa ciepła jest to urządzenie w pełni automatyczne, to znaczy najlepiej je włączyć i zapomnieć. Nie grzebać, nie próbować być mądrzejszym od algorytmu producenta. Z tego tytułu właśnie jak klient zaczyna sobie ustawiać harmonogramy, kombinować na taryfy nocne, pojawia się, bym powiedział, pięćdziesiąt procent potencjalnych problemów. Pompa jest od nas mądrzejsza w kontekście grzania. Nie próbujmy być mądrzejsi od inżynierów, którzy spędzają tysiące godzin nad wymyśleniem algorytmu. Dlatego pompa weźmie tak, jak wcześniej powiedziałem, tyle, ile budynek będzie potrzebował. To znaczy, nie ma magicznej liczby kilowatogodzin i określenia tego, ile będziemy musieli wydać pieniędzy bez policzenia dobrze zapotrzebowania budynku na ciepło. To jest taki podstawowy dokument, który jest w stanie określić, jak dużo później zapłacimy za użytkowanie naszego domu. Pompa nie jest też perpetuum mobile. To nie jest coś, co będzie napędzane za darmo. Prąd, który jest używany do zasilania pompy ciepła, musi zostać zakupiony. Ilość tego prądu jest wprost proporcjonalna do tego, jak mamy dobrze ocieplony budynek. I, i często jest tak, że y, mówi się, no jak budynek jest nieocieplony, to nie można montować pompy ciepła. No jest to fałsz. Mamy dużo budynków, które nie są dobrze ocieplone, a fajnie funkcjonują. Tu chodzi też o kwestie związane z wygodą, y, bo nie zawsze jest tak, że osoba, która, na przykład mojego taty, tak, i mamy, ludzie na emeryturze, którzy nie mają już siły machać siekierą, nosić tego drewna i, i po prostu pewnie, że jakbyśmy wzięli kalkulator i masz swój lasek, masz sąsiada, który ma dostęp do taniego drewna, to wyjdzie ci, że jak nie policzysz swojej pracy, to na tym drewnie będzie tysiąc złotych taniej w ciągu roku. Natomiast jak zaczniesz wszystko brać do kupy i później jeszcze okaże ci się, że no tak faktycznie to ty nie masz siły już podkładać, wtedy zaczyna się sytuacja troszeczkę inaczej układać. Tutaj porównałem dwa skrajne przypadki, czyli ogrzewanie pompą ciepła typu powietrze, woda i najtańsze medium, jakie jest na rynku, czyli drewno. Natomiast jeśli porównamy pompę ciepła do węgla, ekogroszku, peletu, ta różnica jest już znacząca. Węgla sami sobie nie wykopiemy, pelet raczej sobie sami go nie wyprodukujemy. Jeżeli musimy kupić go po cenie rynkowej, to raptem się okazuje, że taka kotłownia na pelet jest dwukrotnie droższa w obsłudze niż kotłownia z pompą ciepła.
Ale zboczyłem nieco z kierunku, o którym zacząłem mówić w tym paragrafie, a mianowicie o zapotrzebowaniu budynku na ciepło. Co to takiego jest? Czemu jest to takie istotne dla funkcjonowania pompy ciepła? Obliczenie zapotrzebowania budynku na ciepło jest to suma wszelkich strat ciepła, jakie budynek ponosi podczas swojego funkcjonowania i ona rzutuje na to, ile będziemy potrzebowali kilowatogodzin energii jakiejkolwiek, czy to elektrycznej, czy w przekazanej formie drewna, węglu, węgla, gazu, nie ma to znaczenia. Natomiast na końcu otrzymamy wynik, ile nasz budynek tych kilowatogodzin rocznie tak naprawdę potrzebuje. Pokaże nam również, ile będziemy potrzebowali ciepła w sytuacjach ekstremalnych, to znaczy w zależności od danej strefy klimatycznej. A tutaj mała ciekawostka. Czy wiecie, że Polska ma pięć stref klimatycznych? Tak, najcieplejszą strefą jest Pomorze, gdyż wszystkim się mogło wydać, że na północy jest zimniej, a tu akurat nie. W zimę jest cieplej, w lato jest zimniej. Morze jest buforem ciepła, który w pewien sposób chroni właśnie tę, tą północną część Polski od, od zimnego arktycznego powietrza. Natomiast najzimniejszą strefą w Polsce są okolice Suwałk i Zakopanego. Czy to oznacza, że w Suwałkach nie można zamontować powietrznej pompy ciepła? Yy, można, tylko trzeba do tego tematu podejść troszeczkę inaczej. Trzeba ją przygotować na mrozy w okolicach dwudziestu pięciu, a nawet trzydziestu stopni. Są takie pompy, dobrzy producenci mają je w ofercie jako standard. Nie są wcale dużo droższe, tylko trzeba po prostu o tym wiedzieć i zastosować taką pompę w takim miejscu. Jeśli zastosujemy konwencjonalną pompę ciepła, której krzywa wydajności spada wraz ze spadkiem temperatury diametralnie, okaże nam się, że już przy minus dziesięciu będziemy mieli cały nasz system ogrzewany grzałkami lub też będziemy musieli bardzo mocno przewymiarować wielkość pompy ciepła, co odbije się w postaci negatywnych skutków w okresie wiosenno-jesiennym. Bez obliczenia zapotrzebowania budynku na ciepło nie jesteśmy w stanie obliczyć punktu biwalencji i nie jesteśmy w stanie nałożyć krzywej wydajności naszej pompy ciepła. Jeśli tego nie zrobimy, to tak naprawdę zgadujemy i każdy budynek jest inny, chyba że mówimy o rzędzie szeregowców, które są wszystkie mniej więcej takie same, ale z mojego doświadczenia nawet w takich szeregowcach bardzo ważne, żeby zrobić dokładny wywiad z rodziną, bo w jednym może mieszkać dwie osoby, a w drugim może mieszkać sześć osób i wówczas zapotrzebowanie budynku na ciepło będzie troszeczkę inaczej liczone, choćby na, ze względu na potrzeby ciepłej wody użytkowej.
To wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Bez tego nie wolno instalować pompy ciepła. Aby pompa ciepła dobrze funkcjonowała, musi zostać również dobrze zainstalowana. I tu chodzi głównie o dostosowanie istniejącej instalacji C O i C W U, tak aby pompa ciepła mogła z tym dobrze współpracować. Pracując na starym budynku, montując pompę w miejsce na przykład pieca na węgiel, kotła na węgiel, instalator nigdy nie wie, z czym ma do końca do czynienia, ponieważ instalacja została wykonana na przykład trzydzieści lat temu. Zostały użyte różnego rodzaju materiały, różnego rodzaju przekroje, różnego rodzaju kombinacje alpejskie pochowane w ścianach, które czasami dopiero wychodzą w trakcie pierwszej zimy. I tutaj liczy się tak naprawdę doświadczenie instalatora. Jeśli ktoś myśli, że jest w stanie zainstalować sobie pompę po dwudniowym szkoleniu u producenta, to naprawdę może się bardzo mocno pomylić. Na czym więc polega taki dobry montaż? Żeby to streścić, mogę powiedzieć, co jeden z wiodących producentów pomp ciepła kilka lat temu powiedział mi, kiedy zaczynaliśmy współpracę, gdy ich technik z centrali przyjechał zobaczyć moją instalację pompy ciepła. Wszedł miły pan Tomek i mówi: o panie Radku, wy to na bogato robicie, bo tego to nie trzeba, tutaj to można inaczej zrobić, tych zaworów to nie trzeba, a ten bufor to w ogóle po co panu, przecież tu jest podłogówka. Po paru latach okazało się, że ten sam producent ugryzł się w język i w tym momencie jest to wymóg konieczny. Wszyscy robią tak, jak ja montowałem pompy sześć lat temu. Robienie na bogato nie oznacza, że chcemy koniecznie wydać więcej pieniędzy klienta. Tutaj chodzi przede wszystkim o święty spokój mój i właśnie przede wszystkim klienta. To znaczy, że pompę montuje się raz i się o niej zapomina. Nie wraca się do tematu. I ja muszę przewidzieć troszeczkę i spojrzeć do przodu, w przyszłość, co klient potencjalnie może zrobić z tą swoją instalacją C O. Ja już nawet nie mówię o pompie, tylko na przykład jeżeli on sobie domontuje termoregulatory na poszczególnych pętlach podłogówki. Ja to muszę mieć z tyłu głowy, że on sobie może za trzy lata to zrobić, tak? I mój system będzie zawsze na to przygotowany. Istotne jest również uwzględnienie innych potencjalnych źródeł, które mogą zasilać budynek w ciepło. Nasi klienci bardzo często, przynajmniej w pierwszych okresach, postanawiają zachować jakiś tam piec gazowy, czy dołożyć sobie jakiś tam <laughs> kociołek, który będzie na wszelki wypadek. Ja odradzam, ponieważ wiem, że na dzień dzisiejszy dobrze zrobiona instalacja na pompie ciepła jest w zupełności wystarczająca, a jak nie będzie prądu, jak tutaj niektórzy oponują, to i też kocioł gazowy nie będzie chodził, więc no, ja jestem zdania, że Jedno dobrze zrobione źródło w postaci pompy ciepła w zupełności wystarczy. Reasumując, jeśli mamy już wybranego odpowiedniego producenta naszego sprzętu, jeśli mamy dobrze policzone zapotrzebowanie budynku na ciepło i wybraliśmy sobie odpowiedniego instalatora, który wykona naszą instalację i kotłownię zgodnie z normami i tak, aby pompa miała jak się rozpędzić i dobrze funkcjonować przez wiele lat, to zostaje nam jeszcze kwestia finansowa. Tutaj bardzo często ludzie mówią, ale pompa ciepła to jest najdroższe, co może być. Absolutnie tak i absolutnie nie. Wszystko zależy tak naprawdę od dofinansowania, które na dzień dzisiejszy nasza firma załatwia nagminnie każdemu naszemu klientowi. Dofinansowania są w przedziale czterdzieści do czterdziestu pięciu do stu procent. Tak, nasi klienci są w stanie sfinansować pompę. Bardzo często łapią się na programy prefinansowane, czyli nie muszą w ogóle wyciągać nawet złotówki z własnej kieszeni. Nie trzeba zakładać zawczasu pieniądze, żeby później ktoś zwrócił w ramach dotacji, tylko od razu dotacja jest wpłacona do nas. I tutaj w tej sytuacji no tak naprawdę klient ma jedyną możliwą okazję w swoim życiu, że coś dostanie za darmo, bo wiem, że mało kto w to wierzy, ale, ale zdarzają się. A jak to się dzieje, to trzeba do nas zadzwonić, wytłumaczymy i powiemy, czy akurat kwalifikuje się dana osoba do, do tego procesu.